<clears throat> Dobrze. Mówiłem, że oprócz tego, że możemy tworzyć reguły, jak już Państwo teraz widzieli, możemy jeszcze, no myślę, że tej konsoli nie warto zapisywać, możemy jeszcze włączać lub wyłączać pewne protokoły i usługi sieciowe. Jak to zrobić? Raz jeszcze wyświetlimy sobie centrum sieci udostępniania i klikniemy sobie odnośnik do konfiguracji adapterów, czyli kart sieciowych, połączeń sieciowych. Dla każdego takiego połączenia mamy szereg właściwości. I co możemy zrobić z tymi właściwościami? Jeżeli to jest komputer, którego używamy do przeglądania internetu, to możemy śmiało odznaczyć protokół I P w wersji szóstej, bo w Polsce dostawcy internetowi nie rutują pakietów I P v sześć. Wyłączamy go i jest, od razu wyeliminowaliśmy całą klasę ataków wymierzonych w obsługę protokołu I P v sześć. Między innymi atak polegający na tym, że ktoś będzie na bieżąco zmieniał nam trasy routingu, a my będziemy grzecznie je akceptować i nasz komputer się zawiesza. Dalej, jeżeli nie chcemy udostępniać niczego w sieci, żadnych plików drukarek, do tego udostępniania już za chwilkę wrócę, to jest usługa File and Printer Sharing for Microsoft Network. Jak ją wyłączymy dla danego interfejsu, to większość problemów z protokołem S M B właśnie nas przestała dotyczyć. Tyle tylko, że niestety nic nie udostępniamy. Nadal możemy skonfigurować udostępnienie folderu, ale on jest niedostępny. Gdybyśmy natomiast nie chcieli korzystać z zasobów sieci, to wyłączamy ten składnik Client for Microsoft Network i od teraz nie widzimy sieci w ogóle. Kliknę OK i moja sieć lokalna dla mnie zniknęła, natomiast z internetem nadal mogę się łączyć. Dobrze, czyli myśmy na razie wyłączyli tylko protokół w wersji szóstej. Proszę zwrócić uwagę, że o ile tutaj można było odinstalować pewne składniki, to w przypadku protokołu I P, I P i w wersji czwartej, i w wersji szóstej odinstalowanie jest niemożliwe. Jest, Windows jest tak silnie zintegrowany z T C P I P, że nie może działać bez niego. Jedyne, co możemy robić, to wyłączać właśnie, tak jak Państwu pokazałem, no i konfigurować. To teraz parę słów jeszcze o tej konfiguracji, zanim przejdziemy do blokowania hostów internetowych. Po pierwsze, powinniśmy móc sprawdzić, co nasz komputer udostępnia. Jak to zrobić? Wiemy już, że potrzebna jest konsola M M C, no albo narzędzie wiersza polecenia odpowiednie. My pracujemy z konsolami M M C i dodajemy odpowiednią przystawkę. Tym razem będzie to przystawka związana z udostępnianiem plików i folderów, czyli shared folders. Znowu interesuje nas lokalny komputer, finish, OK.
I teraz, co my tutaj możemy zobaczyć? Widzimy, co nasz komputer udostępnia. Ja jeszcze nic nie udostępniałem w tej sieci, a już tyle jest udostępnione. Co jest udostępnione? Jest udostępniony folder C Windows. To ważny folder. Dysk C. Wszystkie dyski systemowe są w ten sposób dostępne. Tak? I folder użytkowników, bo to jest grupa domowa, wynalazek z Windowsa siedem, która pozwala w ramach kilku komputerów w jednym mieszkaniu tak wymieniać się informacjami. Możemy sprawdzić, czy ktoś aktualnie korzysta z tych udziałów. Innymi słowy, ja sobie sam z sobą się połączę, ale w ten sposób. Przez udział ukryty C dolar. Jak widać, jestem połączony, tak? Mamy tutaj listę wszystkich aktywnych sesji klienckich. Proszę zwrócić uwagę, że te okienko tutaj to jest ścieżka sieciowa. Gdybym to zrobił ze zdalnego komputera, działałoby dokładnie tak samo. A mam dostęp do dysku C. Tak? Mogę zrobić Windows, prawy przycisk Delete. No i co wreszcie? Możemy zobaczyć, czy ktoś faktycznie w tym momencie przegląda jakieś pliki i jakie, a jeżeli wrócimy do sesji, to taką sesję możemy komuś zamknąć. Czyli kontrolujemy to, co nasz komputer faktycznie w sieci udostępnia. Mówiłem też o adresach I P. Do sprawdzania adresów I P używaliśmy już wcześniej instrukcji wiersza polecenia ipconfig, ale możemy to też zrobić w ten sposób, że jak klikniemy na połącz ikonkę tej sieci, Open Network, klikniemy sobie Change Adapter Settings i dwa razy na tej, dwa razy na tym klikniemy, to w sekcji Detail zobaczymy, jakie adresy I P są w tym momencie aktywne do tego połączenia. I tutaj chcielibyśmy zawsze widzieć adresy prywatne, czyli przypomnę dziesięć zero coś tam, sto siedemdziesiąt dwa szesnaście do sto siedemdziesiąt dwa trzydzieści jeden X Y, albo jak tutaj sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem X Y. Kolejnym punktem, który wymagał omówienia, to było blokowanie komunikacji z wybranymi hostami w internecie. Przypuśćmy, że z jakiegoś powodu nie chciałbym, żeby z tego komputera dało się połączyć z hostem W W W. Nie wiem, czy W W W jest to nawet potrzebne. O, ok, teraz już chyba będzie, będzie mi łatwiej wpisywać coś. No, ok.
Tutaj jest też ważny komunikat, że pasek dodatkowy został zainstalowany, szczęśliwie jest zablokowany. Tak, teraz już powinno być wszystko w porządku. Z witryną YouTube. youtube kropka com. Sprawdźmy. Aha. No, na razie działa, prawda? Można to przeglądać. I okazuje się zresztą, że adresem tej strony jest w w w kropka youtube kropka com. Co zrobić, żeby informacje z tej strony w żaden sposób na mój komputer nie trafiały?